Duchu, duchu, który zstępujesz jak ogień.
Witajcie, bracia. Pokój pański, tu pastor Antoni Júnior. Dziś omówimy tę piosenkę. O, co ona ma w sobie takiego wyjątkowego? Dlaczego ta piosenka jest we wszystkich kościołach katolickich, kościołach ewangelickich, tradycyjnych kościołach zielonoświątkowych? Będę żeglował. Ta piosenka bardzo mnie poruszyła, zwłaszcza kiedy się nawróciłem w roku 2002, bracia. Gdy usłyszałem tę piosenkę, płakałem i nie umiałem wyjaśnić dlaczego. To Duch Święty dotykał mojego serca.
Eu quero ver-te impetuoso.
Opowiem ci tu kilka rzeczy, których nigdy nie słyszałeś. Na przykład nie wiesz, kto napisał ten tekst. Opowiem trochę o tym chłopaku. Kiedy powstała ta piosenka? I zrozumiesz, że naprawdę istnieje coś nadprzyrodzonego, ta piosenka nie powstała przypadkowo. Więc zostań ze mną do końca, wzruszysz się, będziesz bardzo szczęśliwy, że się czegoś dowiesz. Potężnego, co się wydarzyło, gdy ten tekst został napisany. Dla ciebie, jeśli nie wiesz, ta piosenka ma ponad miliard wyświetleń, licząc wszystkie wersje. Zanim zaczniemy, proszę zasubskrybuj mój kanał, klikając subskrybuj pod filmem i włącz dzwoneczek, by nie przegapić nowości. Modlitwy, które tutaj codziennie odmawiam, modlitwa poranna, modlitwa wieczorna, wszystko po to, żeby wzmocnić cię w twojej drodze z Bogiem. Amen, bracia, wyznam wam tutaj jedną rzecz. Mam już za sobą kilka dobrych lat chodzenia z Jezusem. Jak wspominałem, w 2002 roku się nawróciłem. Pamiętam to jak dziś. Był to ostatni tydzień stycznia i wtedy, kilka dni po tym, jak Jezus już był w moim życiu, usłyszałem tę pieśń uwielbienia po raz pierwszy. Przyznaję, bardzo płakałem i nie mogłem się uspokoić. Nie rozumiałem do końca, co się dzieje, ale to Duch Święty dotykał mojego życia. Od tamtej pory to jedna z moich najczęściej słuchanych piosenek. I nie tylko w moim samochodzie, w moim pokoju, ale także w kościołach. Słyszałem już wiele osób grających tę piosenkę, bo naprawdę wpada w ucho, prawda? Ta piosenka jest prosta, ale jest też głęboka. I dzisiaj opowiem wam historię stojącą za tą piosenką i przyznam się, kiedy się o niej dowiedziałem, pomyślałem, że muszę to opowiedzieć ludziom. Bracia, powinniście wiedzieć, co i jak Bóg zrobił oraz dlaczego ta piosenka dotarła do tylu osób. Wielu nie wie, że nie została napisana przez wokalistkę Gabrielę Rochę.
Ela tenha ficado mais famosa, né?
Po tym jak zaczęła nagrywać tę piosenkę, ale nie ona ją napisała. Jej wideo z tą piosenką ma już ponad 390 milionów wyświetleń, nie licząc innych wersji, prawda? Ojciec Marcelo Rossi, Fernandinho, Ana Nobrega, Zafi Borba, który śpiewa przepiękne, również stare piosenki, które poruszają nasze serca. Mogę później nagrać filmik, w którym opowiem o jego piosenkach. Bracia, ta piosenka stała się hymnem ludu Bożego i wielu osób.
Acreditou que Navegarei tinha sido
Wierzy w to. Przez ojca Jonasa Abiba, znanego katolickiego kaznodzieję. A ludzie widzieli, jak on śpiewał, widzieli, jak prowadził tę piosenkę i myśleli, ach, ta piosenka musi być ojca. Ale tak nie jest. W końcu, kto jest autorem tego tak pięknego hymnu? Kogo Bóg użył, żeby przynieść nam tę pieśń? Jego imię to Asmavete Carneiro da Silva. Trudne imię, prawda? To znaczy silny aż do śmierci. Dla tych, którzy nie wiedzą, Asmavete był skarbnikiem króla Dawida, odpowiedzialnym za skarby pałacu. Bracia, ten człowiek urodził się w Recife, w dzielnicy Areias, w skromnej chrześcijańskiej rodzinie. Posłuchaj uważnie, to naprawdę ważne. Wychował się w kościele, ale dopiero w wieku 16 lat naprawdę spotkał Jezusa. Czy ty też przez to przeszedłeś? Może dorastałeś słysząc o Bogu, ale dopiero w pewnym momencie naprawdę Go spotkałeś. Dokładnie tak było w przypadku Asmaveta. W wieku 16 lat przeżył tak głębokie spotkanie z Ewangelią, że całkowicie odmieniło to jego życie.
Também.
I od tego momentu Bóg zaczął go używać poprzez muzykę i zobaczcie, jaki Bóg jest wspaniały, prawda, bracia? Bóg ma konkretne powołanie dla każdego z nas i z tym człowiekiem nie było inaczej. W przypadku Asmavete jego powołaniem były pieśni. Zaczął komponować, zaczął pisać teksty inspirowane Słowem Bożym i przez całe swoje posługiwanie skomponował kilka utworów, takich jak Ten pokój, Niech będzie pochwalony mój Pan, Ludzie, Hałaśliwy, ale żadna z tych piosenek nie dorównała wpływowi, jaki wywarła piosenka Popłynę na ludzi. I to wszystko z jednego powodu. Za tą piosenką kryje się historia i zrozumiesz namaszczenie, które płynie przez ten utwór. Był rok 1973. Minęło już ponad 50 lat, a Asmavete był wtedy jeszcze bardzo młody. Dopiero zaczynał służbę w muzyce i zrobił coś, co zmieniło wszystko. Postanowił przeczytać całą Biblię od początku do końca, od Księgi Rodzaju do Apokalipsy. I zobacz, co się stało. Czytał, czytał, przechodził przez Stary Testament, aż dotarł do Ewangelii, potem do Dziejów Apostolskich i kiedy tam dotarł do Dziejów, rozdział drugi. Bracia, coś się wydarzyło w dniu Pięćdziesiątnicy, w dniu, w którym Duch Święty zstąpił na uczniów jak języki ognia. Dzień, gdy wszystko się zmieniło, gdy Kościół narodził się z mocą i chwałą. A więc ten chłopak Asmavet czytał i poczuł, jak Duch Święty dotyka jego serca w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczył. Powiedział to własnymi słowami. Ta pieśń uwielbienia powstała w wyjątkowym momencie odnowy duchowej w moim chrześcijańskim życiu. Jak mówi piosenka, prawda? Duch Święty zstępuje, odnawia, przywraca i napełnia mnie na nowo. I w tamtym momencie te słowa zaczęły pojawiać się na jego ustach, w jego sercu i zaczął pisać: będę żeglował po oceanie ducha.
Jak to jest, pomyślał o tym. Skąd wzięło się to wyobrażenie żeglowania po oceanie ducha? Bracia, to przyszło od Boga, bo kiedy jesteś pełen Ducha Świętego, kiedy doświadczasz obecności Pana w swoim życiu, już nie stoisz na ziemi. Tak naprawdę, ty naprawdę unosisz się, płyniesz w tej ogromnej przestrzeni, którą jest miłość Boga. A on więc kontynuował.
Dizendo, e ali ao Deus do meu amor.
O
Você percebe aqui, Deus não é um Deus distante, não é um Deus que está lá longe, é o
moje świadectwo podczas podróży. Już znałem.
nada da Bíblia, eu só tinha tido uma experiência com o Espírito Santo e eu começava a falar: Senhor, Tu és o Deus do meu amor, Deus, eu te amo, eu não tenho mais nada na minha vida além de Ti, sabe? E eu comecei a adorar o Deus da minha vida.
I ciekawe jest to, że w tej piosence jest fragment, który mówi, że zrozumiał mnie bez żadnego wyjaśnienia. Bracia, to jest naprawdę głębokie, bo Bóg rozumie cię. Nie potrzebujesz niczego tłumaczyć. Nie musisz mieć odpowiednich słów, nie musisz pięknie mówić. Bóg zna twoje serce, On rozumie cię całkowicie.
Amém.
Amen. Napisz tutaj w komentarzach, jeśli ta piosenka również cię poruszyła. Biblia mówi, że powinniśmy oddać cześć tym, którzy na nią zasługują i nie wychwalam tutaj tego chłopaka, on był tylko narzędziem Boga. Alleluja. I wtedy wchodzi ten refren, prawda? Duchu, Duchu, który zstępujesz jak ogień, przyjdź jak w dniu Pięćdziesiątnicy i napełnij mnie na nowo, to znaczy napełnij mnie na nowo. To nie pierwszy raz, to powtarzające się odnowienie. Dlatego nie męczymy się śpiewaniem tej piosenki, bo kto z nas, prawda, nie chce być ponownie napełniony Duchem Świętym? To musi być coś codziennego. Biblia mówi, nie upijajcie się winem, w którym jest rozpusta, ale napełniajcie się Duchem Świętym. To znaczy, że to coś stałego. Chwała Bogu. Wiesz, co mnie do tego skłania? To sprawia, że myślę o tym, ile razy Bóg używa ukrytej osoby, kogoś, kogo nikt nie zna, aby dokonać cudownego dzieła. A ten chłopak, Asmavete, nie miał wielu okazji, ale teraz był kompozytorem z Nilopolis w Rio de Janeiro. Był członkiem prostej wspólnoty baptystycznej, ale był gotów, by Bóg wykorzystał go i by jego muzyka dotarła na cały świat. Bracia, bardzo ważne jest, żebyśmy zrozumieli tutaj jedną rzecz. To nie chodzi o to, kto śpiewa, nie chodzi o to, kto jest sławny, a kto nie. Chodzi o namaszczenie obecne w przesłaniu danej osoby i o to, jak bardzo skupia się ono na Chrystusie. Amen. Dzisiaj bardzo mi tego brakuje, czasami w tekstach, bo ludzie dużo mówią o człowieku, o tym, co Bóg może zrobić albo co robi.
Ale to jest bardzo dobre, kiedy tekst jest skierowany na Jezusa. Sam widziałem ludzi, którzy byli chrzczani Duchem Świętym. Podczas tej piosenki widziałem wielu płaczących, uzdrawianych i uwalnianych ludzi. A wszystko zaczęło się, ponieważ pewna osoba została poruszona przez Ducha Bożego, gdy czytała Słowo Pana. I chcę ci teraz zadać pytanie. Kiedy ostatni raz miałeś prawdziwe spotkanie z Duchem Świętym? Kiedy ostatni raz czytałeś Słowo Boże i poczułeś, że Bóg do ciebie mówi?
Você.
Ten człowiek miał tylko jedno pragnienie – Boga. To był czas, kiedy z pewnością w Brazylii działo się coś wielkiego, było przebudzenie i wiele osób zostało zbawionych. Ja również doświadczyłem trochę tego przebudzenia i pragnę, modlę się o to, aby Bóg przyniósł duchowe odnowienie w życiu ludzi. I poczułem w sercu, żeby opowiedzieć o tym człowieku, który napisał tą piosenkę. Bo ile osób w dzisiejszych czasach nie wierzy, że Bóg może ich użyć, myślą, że Bóg tylko...
Os grandes pregadores, os cantores,
Bóg wybiera dostępnych, szukających Jego obecności, niekoniecznie znanych ludzi, lecz braci. Pamiętam, że przez całą moją chrześcijańską drogę nigdy nie prosiłem o żadne powołanie. Zawsze chciałem być używany przez Boga, oczywiście, ale przede wszystkim pragnąłem chwały Bożej, obecności Pana i to motywowało moje serce. I wierzę, że kiedy skupiamy się na Panu, On spełnia także pragnienia naszego serca. On czyni rzeczy cudowne, których nigdy byśmy sobie nie wyobrazili. I tam w Psalmie 30, w wersecie 5. Bardzo lubię ten werset, który mówi, że jeśli nasze szczęście jest w Panu, On spełnia pragnienia naszego serca. Amen. Więc nie myśl w ten sposób. Ach, pastorze, nie mam daru, nie umiem śpiewać, nie umiem głosić. Bracia, wszyscy możemy się modlić. Mamy kolana, żeby się na nich klękać, mamy serce, żeby szukać Boga. Gdy szukasz, Bóg cię napełnia, używa i dokonuje rzeczy, których nawet nie wyobrażasz sobie. Jestem pewien, że ten mężczyzna nigdy nie przypuszczał, że ta napisana przez niego piosenka tam. W 1973 roku nawet się jeszcze nie urodziłem. Urodziłem się w 83. Jestem pewien, że on nigdy nie wyobrażał sobie, że dotrze do miliardów ludzi. Więc Bóg już wszystko dla ciebie przygotował. Bóg ma już wspaniałe plany dla twojego życia, ale wierzę, że teraz musisz podjąć decyzję. Idź z Jezusem, wyrzeknij się grzechu, wyrzeknij się pokus, ponieważ Bóg uczyni.
coisas maravilhosas na sua vida.
Amen. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, chcę cię o coś poprosić. Udostępnij ją, wyślij do tej osoby, którą znasz, o której wiesz, prawda? Która słyszała tę piosenkę, nawet nieświadomie. To bardzo ważne, żeby ludzie wiedzieli, jak Bóg działa w życiu ludzi. Amen. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, a jeśli chcesz, żebym opowiedział o kimś lub o jakiejś konkretnej piosence, napisz to również w komentarzach. I śledź mnie tutaj codziennie. Niech Bóg cię błogosławi, wielki uścisk, zostań w pokoju Pana.